Cześć, z tej strony vQuero. W dzisiejszym poradniku Wam pokażę, jak zrobić konto root na VPS-ie. No to logujemy się teraz na konto użytkownika. Podajemy nazwę i hasło. Teraz nadajemy sobie tymczasowe uprawnienia root. Teraz wpisujemy komendę password i wpisujemy dwa razy hasło, które sobie wymyśliliśmy. Teraz wchodzimy w config SSHD, żeby aktywować konto root. Szukamy odpowiedniej linijki. Teraz usuwamy hashtag i usuwamy ten tutaj fragment. Następnie musimy wpisać yes i zapisać. Żeby zapisać, musimy nacisnąć na klawiaturze Ctrl plus X, następnie Y i Enter. Jak już zapisaliśmy, musimy zrestartować system. Dobrze, teraz możemy sobie zamknąć PuTTY i uruchomić je ponownie. Teraz się logujemy za pomocą konta root. Podajemy hasło, które wcześniej wpisywaliśmy przy tworzeniu konta. Więc jak widzicie, konto root już działa. Jakby Wam coś nie działało, to napiszcie w komentarzu, to Wam pomogę.